Magia, demony i nastolatka umiejąca czytać w myślach? Brzmi to jak kolejna książka young adult.
I tak, i nie, bo im dalej w opowieść, tym więcej w niej warstw, za którymi kryje się wciągająca historia nastolatki przejmującej sprawczość w swoim życiu.
Kontynuacje bywają słabsze od pierwszych części, ale nie tym razem.
Może dlatego, że Lato pełne tajemnic to nie tyle druga część, co właściwie ciąg dalszy Wakacji pełnych magii. Jest to spójne z samą konstrukcją obu książek, bowiem żadna z nich nie ma rozdziałów. Nie jest to tylko formalny myk, który ma nas utrzymać przy lekturze. Taki układ wynika z samej fabuły, która rozgrywa się scena po scenie, tak jakbyśmy podążali krok w krok za główną bohaterką.
Jest nią trzynastoletnia Magda, córka maga, który w wyniku wydarzeń znanych z Wakacji pełnych magii stracił swoje magiczne zdolności.
A właściwie zostały mu one zablokowane przez Radę Iskier, organ zarządzający magami. Magda i tata są właśnie takimi iskrami. Ponieważ ich rodzina podpadła Radzie, ograniczono odgórnie magiczne zdolności taty, a jemu samemu wymazano fragmenty pamięci odpowiadające za wiedzę o magii.
To rozzłościło Magdę, która jak typowa nastolatka nie lubi wszelkich ograniczeń wolności.
Zaprzysięgła sobie pod koniec pierwszej części, że Rada Iskier ją popamięta i w takim właśnie momencie rozpoczyna się książka Lato pełne tajemnic. Wchodzimy więc w akcję na pełnym gniewie Magdy, a potem napięcie rośnie.
Dodam jeszcze, że to wszystko rozgrywa się na wakacyjnym kempingu, na którym wszyscy mieli wypoczywać.
Tymczasem kaskada następujących po sobie zdarzeń coraz bardziej plącze letni spokój, a ich skala wykracza daleko poza obręb ośrodka wczasowego i to zarówno geograficznie, jak i międzyświatowo, bowiem pojawiają się demony.
Gdy zamykałem ostatnią stronę książki, to zastanawiałem się, co mnie w niej najbardziej zatrzymywało.
I chyba była to postać Magdy, która w kilka wakacyjnych dni doświadczyła niezwykłej przemiany. Z wycofanej trzynastolatki, raczej unikającej ludzi, stroniącej od tłumów i trzymającej w sobie większość swoich przemyśleń, przeszła metamorfozę w liderkę zarządzającą zróżnicowanym zespołem. Śledzimy na bieżąco tę przemianę właśnie dzięki niecodziennej konstrukcji książki.
Brak rozdziałów sprawia bowiem, że krok po kroku, refleksja po refleksji, zmiana po zmianie podążamy za Magdą w tym procesie.
Gdy więc w finałowej walce porywa się na konfrontację z przerastającym ją przeciwnikiem, rozumiemy jej desperację i wiemy, że jest gotowa naprawdę na wszystko.
Jako supertata jestem jednym z patronów obu książek, za co bardzo dziękuję wydawnictwu Mięta i Kasi Wierzbickiej, autorce. Czekam na kontynuację.